Polakom nie tylko wmówiono, że powinni świętować klęski, sugerując rzecz jasna przez to, że wszystko, co wychodzi z naszej inspiracji czy przywództwa, jest skazane na niepowodzenie, ale zakodowano w genach większości z nas, że to, co na całym świecie jest uważane za hańbiące ze względu na swe dalekosiężne, daleko idące, powiedziałbym szkodliwe konsekwencje, jest dobre i że tak trzeba. Że Polak zanim pomyśli, już powinien wspinać się na Mont Blanc, wygłaszać te przemowy o tym, jak zginie za wszystkich dookoła w imię zasad, w imię bycia porządnym człowiekiem, zasad, których nikt poza nami nie wyznaje, śmierci, której nikt nie potrzebuje, a co gorsza, po którym to zgonie nikt nie uroni najmniejszej nawet kropli łzy. Jak Kordian rzucał w mroźną przestrzeń szlachetne niby hasła, przywoływał archetypy w postaci Winkelrieda, legendarnego szwajcarskiego bohatera, który w heroicznej walce oddał życie, przyjmując na siebie włócznie wrogów. Jego duch wyłaniający się z lodowych otchłani Mont Blanc jest dla Kordiana i większości niestety Polaków ostatnich stuleci, nie tylko naszej generacji, symbolem największego poświęcenia, które nadaje głęboki sens polskiemu rzekomo istnieniu. Śmierci dla wyższego celu. Nie ma dla państwa wyższego celu niż przetrwanie narodu. I wszystkie siły powinny dziś skupić się na tym jednym celu, na przetrwaniu. Bo według Dmowskiego, z czym ja często się nie zgadzam, może za dużo powiedziane, kim jestem, żeby nie zgadzać się z Dmowskim, ale no polemizuję z tą myślą. Naród jest dzieckiem państwa. Więc państwo troszczy się o naród. To jest podstawowy cel. Naród nie może zginąć. I nie chodzi o śmierć ludzi zwykłych, pojedynczych, poszczególnych. Chodzi o substancję, którą tworzą ci ludzie.